O! Ale przydupczył. A, siedzi. Spod krzaczka. Co to jest? Ale pięknie zdjął. Chodź, chodź, chodź. Chyba jesteś fajniejszy, co? A kurde, tam chcę iść. O, fajny. Siemano widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Po ostatnich wojażach szczupakowych zapraszam Was na przygodę z delikatnym spinningiem. Niewielka rzeczka i ponownie może klenie, może jazie, może pstrągi. Mam nadzieję, że przynajmniej będę tak próbował znowu zarazić Was właśnie tym delikatnym spinningiem na niewielkich rzekach. Zrobiło się ciepło, więc myślę, że jest spora szansa właśnie na klenia, jazia, no może też i na pstrąga, jeżeli tu jeszcze jakieś pływają, a jeżeli nie, no to właśnie tak jak mówię, może klenie i jazie. Także zostańcie razem ze mną, ruszamy na tą przygodę krzakami, chaszczami, a wy pamiętajcie oczywiście zostawić suba, bo lecimy po sto tysięcy i bez was to się nie uda. Zapraszam do oglądania. Ależ tu zarosło przez te trochę czasu. No ale dobra, trenujemy. Łowienie zacznę od małego woblerka, od salmiaczka. Kolejna miejscówa, widzowie, to jest to drzewo na zakręcie, które bardzo lubię. To jest taka miejscówa może bardziej na lato, bo wiecie, tam jest cień, fajna kryjówka, ale może i teraz coś wyskoczy, nie? Także zobaczymy. Zanim tam podejdziemy, to zrobimy parę rzutów tutaj po lewej stronie rzeki, jakby od drugiej strony jest wypłycenie. Rynna idzie tutaj od mojego brzegu, więc to jest tak akurat fajnie, bo jak rzucę tam, o, pyk, i sprowadzam tego woblera i on idzie po tym wypłyceniu i jakby wraz ze spadkiem dna coraz głębiej mi schodzi też. Więc jak już w tej rynnie dochodzę do tej rynny, to już jestem gdzieś tam trochę głębiej, nie? No i tak sobie obławiam miejsce po miejscu, powolutku przybliżając się do tego drzewa. I tam przy samym drzewie no nie będę w stanie wrzucić tego woblera w tą, tą miejscówkę, bo tam są zwisające gałęzie, więc po prostu będę musiał rzucić troszeczkę szybciej. Tam woda ciągnie, więc po prostu będę tego woblera spławiał, czyli poczekam, aż on z nurtem wejdzie mi tam pod te zwisające gałęzie i w to miejsce właśnie, w to podmycie pod ten korzeń. Taki, taki myk. O. Do tego właśnie przydaje się wobler pływający. Właśnie możecie w trudne miejsca tak takimi woblerami próbować się dostać, że po prostu rzucacie w jedno miejsce i spławiacie go, czekacie, aż on sobie wpłynie w tą potencjalną miejscówkę. Więc zabieramy się do roboty, zobaczymy, co tam się będzie działo. No one tam mogą wszędzie też stać, nie? Także to nie jest, że tylko pod tym drzewem, no ale to drzewo mnie interesuje i od razu obłowimy sobie też obok. No, to lecimy.
Słuchajcie. O, czyli ja sobie ten wobler tutaj pyk i czekam. I czekam, aż on mi spłynie, nie? Troszeczkę zaczynam prowadzenie. Nic się nie wydarzyło, to teraz trochę dalej go puścimy. O, niech sobie tam wpłynie dobrze pod te... Jak tam coś będzie siedzieć chętnego, no to właściwie już powinno wyjechać, nie? To powinna być natychmiastowa reakcja. Tam kleniak jest chętny do brania, jak on żeruje, to czasami zdarza się, że w ogóle taki spływający wobler, który w ogóle nie pracuje, te klenie zbierają. Też już tak bywało. Po prostu wobler sobie spływa i te klenie go tam... Ale to już musi być taki konkretny żer, nie? One już muszą zbierać, być w gazie tak konkretnie. Dzisiaj na razie one tak nie widzę, żeby były w gazie jakoś, bo już trochę obszedłem, a widziałem parę niewielkich kleni pod nogami. Nie za bardzo chciały reagować. No dobra. trzy, cztery do pięciu rzutów wystarczy, jak nie ma reakcji, to obławiamy dalej. To drzewo sobie zostawimy i lecimy tutaj z tematem naokoło jeszcze. O! Ale przydupczył. Co to jest? Kleń. Ale wylazł tam z tych kurde krzaczorów. No chodź tu, chodź tu. Pięknie wziąłeś, kolego. Pięknie, kolego, wziąłeś. O, fajny taki. Nie jest rekordem, ale spinningowo ok. O, taki kleniorek. Fajny. Słuchajcie, na spinning taka rybka. Na delikatny spinning to już, to już cieszy. Słuchajcie, to wpuszczamy. Tu akurat mamy takie fajne miejsce i opa! Poszedł. No słuchajcie, nie jest to jakiś tam rekord wielki, nie wiadomo jaki, ale jest, nie? Na delikatny spinning. Fajnie tutaj z takiego wypłycenia wyskoczył. Tak jak widzicie, mam okulary, więc widziałem fajnie, jak wychodzi do woblera. Coś pięknego, to jest właśnie urok takiego lekko, lekkiego spinningu na małych rzeczkach. A jeszcze jak kiedyś wymyślą taką kamerę Żeby oddawała intensywność brań, nie? To by było fajne, że zakładamy jakieś czujniki na ręce i czujemy to branie, bo powiem wam, że to jest cała kwintesencja tego. To uderzenie klenia jest po prostu tak piękne, że ach, uwielbiam. Lecimy dalej, widzowie. I kolejna miejscóweczka. Tutaj też można się y, posilać właśnie woblerem pływającym. Widzicie drzewo? Może być tam fajne miejsce, więc też gdzieś powyżej trzeba rzucać. O, pyk. Najpierw przed. No to może tu coś stać. Aha. Kurde. Ja nie wierzę. No właśnie. Słuchajcie, mała rzeczka. Zarośnięta. I niestety woblera straciłem. Uaaaa. To jest to, widzowie. No, niestety, straty muszą być. Na szczęście jeszcze jednego takiego mam. Słuchajcie, yy, fluorokarbon stosuję. Żadnych przyponów stalowych, żadnych takich rzeczy. Fakt, że to może osłabić zestaw, no bo jednak coś tam dodatkowego dowiązujemy, ale jego, że tak powiem, rzekoma nieprzezroczystość może powodować, że będzie więcej brań. Węzełek kiedyś pokazywałem na kanale, to sobie możecie odszukać. I agrafka typu wsówka, bez żadnych krętlików. Ja na obrotówki nie łowię za bardzo, nawet jeżeli, no to już trudno, ale generalnie łowię na woblery, więc sama agrafeczka mała, tak żeby to, wiecie, było jak najmniej widoczne. Wiem, że nie każdy za tymi wsówkami przepada, no ja akurat lubię. One są właśnie malutkie, to mnie przekonuje. Dobra, tutaj mamy. Jest jeszcze dziewiąteta, piąteczka. Dobra, tu jeszcze zajrzymy, widzowie, w taki bardziej łąkowy odcinek. Nic nie widać. Dobra, lecimy. Brały tu kiedyś fajnie jazie. Dało się fajnie połowić. To też był właśnie jakoś tak początek maja, słuchajcie, wtedy. O, mam tu pudełeczko. Jakieś rapalki, oryginałki, minołki, salmiaczki. O, jakieś takie mikruski też, nie? Zobaczyć pod powierzchnią pracujące. Tego typu woblerki, co jakieś tam smużaczki nawet mam. Jakbym widział, że będą zbierać. No to też trzeba być przygotowanym przy kleniu na taką ewentualność. A zobaczymy sobie teraz na salmiaczka.
Tutaj zawsze tam jest poniżej taka kępa roślinności. O, tam zawsze stała ryba. Mniejsza, większa, ale zawsze tam coś stało. Tam zawsze było jakieś wyjście, zawsze było jakieś uderzenie. Jestem ciekawy jak dzisiaj. Póki co szału nie ma. Jest to trochę niepokojące. A, siedzi. Spod krzaczka. Co to jest? Coś małego. Mały klonek. <laughs> O, zobaczcie. Tiny, ale w czarnym kolorze. O, mały klenik. Lecimy z następnym miejscem. Patrzcie. Takie krzaki to są zawsze miejsca, które trzeba obłowić, jeżeli chodzi o klenie. <clears throat> Przed i później za. On będzie albo stał tutaj przed samym krzakiem, już trochę w nurcie. Jak będziemy woblerem wyjeżdżać, będzie branie. Albo zaraz za. W tym takim warkoczyku gdzieś tak, nie? Albo w ogóle, no. Może tutaj w ogóle nie będzie stał. Dzisiaj to tak szału nie ma, jak to się mówi. Ale założę okularki. Ale trzeba obłowić takie miejsce. Tam mamy jeszcze taką zatoczkę, to wam pokażę właśnie dwie takie opcje, które zawsze trzeba obłowić. Ten malutki klenik dzisiaj też uderzył właśnie za, za takim krzaczkiem. Raz będzie stał duży, raz będzie stał mały, nie? I to jest z reguły, wiecie, trzy do pięciu przeprowadzeń. Jak on stoi, to on uderzy. To są takie, że tak powiem, miejscówki szybkiego wejścia, nie? Wchodzimy, cyk, cyk, rzut, rzut. <clears throat> Albo jest, albo nie ma, idziemy dalej. O, tu prawdopodobnie nie ma. Jak nie ma, to nie ma, to niech się buja. Mamy go gdzieś, nie? Znaczy w sumie nie, bo go tam nie ma pewnie. Dobra, i tu mamy drugą miejscówkę, to jest właśnie za krzaczkiem. To jest też coś takiego, co zawsze trzeba obłowić. I rzucamy, o, zaraz za. I od razu, o, coś tam wyszło już, ale ma bardzo mała ryba.
Jakiś pewnie mały dziabąk. Tych małych kleników tu na tym odcinku jest niestety bardzo dużo. No ale stało, nie? <laughs> Dobra, i teraz drugie miejsce to będzie tam, ale musimy je sobie obejść z tej strony. Zawsze trochę wiecie, tam przy samym brzegu to nie idźcie, nie? Jak obejść, to obejść. Dobra, i się tutaj ładujemy. <clears throat> I tutaj znowu mamy taką, nazwijmy to taką wnękę lekką. Tam też ona się kończy krzakiem. I rzucamy w tą wnękę coraz bliżej tego krzaka. I on też powinien stać, a jak będzie stać, to też powinien już na wyjściu. Ale w tym miejscu jeszcze ryba lubi stać. Tu jak jest takie wypłycenie, to tam w tym dołku za wypłyceniem jeszcze lubią stać te klenie. Pełno roślin. O, i pyk, rzucamy w ten. No mówię, one nie są na chodzie dzisiaj. Takie miejsca to te chociaż trzydziestaczki. O, a jest, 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 jest. Stoją tu. Tu stoją, ja w okularach widzę. Tylko one w ogóle nie są zainteresowane. Przepłynęły dwa. No. Tylko one w ogóle nie są zainteresowane tym woblerem. Czyli nie są chętne do współpracy. Czyli może są ryby, tylko... Znaczy są, no są tu na pewno, bo tu... I tu jakby powtarzamy, nie? Tą wnękę, wrzucamy w tą wnękę, wyprowadzamy wobler na wodę otwartą, w rynnę i później za ten krzaczek. <clears throat> Później musimy się starać tak, żeby o, przed ten krzaczek rzucić, trochę go tam wprowadzić i ciach. Jak on tam jest przed krzakiem, zaczynamy prowadzenie. I często jest dwa obroty korbką i strzał. Niestety dzisiaj nie. Jeszcze spróbuję na inny woblerek. Może one tutaj tego nie chcą. I później za ten krzak, nie? To samo. O, był puk. Tu jest cała masa, wiecie co, takich klonków. Ja szedłem tam wcześniej, widziałem w okularach. One pukają, się nie zapinają. To są całe, całe, całe statka takich, ale to one są dosłownie takie palczaki. Dobra, widzowie, jeszcze jedną miejscówkę wam pokażę. Zobaczcie. Nie wiem, jak tu się do niej teraz dostać. A to zawsze trochę trzeba pokombinować. Patrzcie. Takie wlewy. No tak pstrągowo, nie? Trochę pstrągowo, ale trochę... <clears throat> Powiem, kurde, chrypę coś dostałem. Ale powiem wam, że ostatnio to tutaj nie pstrągowo, tylko kleniowo. Czyli to jest taka kolejna miejscówka, którą jak będziecie obławiać, to też koniecznie musicie zwrócić uwagę. Właśnie jakieś powalone drzewo, szczególnie za. Tam wszędzie, gdzie są te zwarki, główny prąd.
Rzucam sobie. O, tu będzie ciężko rzucić, bo tu gałęzie zwisają. O, rzucam sobie tam w tą spokojną wodę. Wprowadzam w ten warkocz i przez ten warkocz tego woblera prowadzę tutaj w ten, w ten wlewik. I to też są takie miejsca, że klenik lubi tutaj uderzyć, nie? Gdzieś tam za tymi patykami one się lubią chować. O, coś tam nawet skoczyło. Chyba coś małego. Możemy, o, ewentualnie jak już wprowadzimy w prąd, troszeczkę tam spuścić tego woblera, żeby nam zszedł trochę niżej. No tu ryby jakieś tam też coś, a to chyba biała ryba oczkuje. Coś tam zbierają pewnie jakieś robaczki, nie? Bo się kurde już komary pojawiły, powiem wam. Dobra, zobaczę jeszcze na coś, na tego salmiaczka. No, tego naszego sprawdzonego. Czarn-, czarnego, oczy czarne. Pyk. Dobra. No mówię, to jest miejsce, które wymaga gimnastyki. Jest jakieś tam ryzyko, że urwiemy, gdzieś zahaczymy, ale no na tym polega łowienie na takich rzeczkach, nie? No zawsze możemy, nie wiem czy on tonie, czy nie, on akurat pływa. To sobie mogę tu po prostu, o, pyk. Nie, tam bardziej, jeszcze raz. Poprawka. Tam w ten wlewik, pyk. I sobie czekamy, aż spłynie. Ja go już będę miał tam dosyć daleko, już tak w miejscu, w którym mnie interesują. O, widzi. Jakiś mały glut do woblera. Spławiałem woblera i kurde nie trafił w niego. O, to jest właśnie to, co mówiłem, nie? To się zdarza, że puszczamy wopka, a klenie wspływa, płynącego po prostu luzem wopka uderzają, próbując go zebrać. Ale pięknie zdjął z płycizny. Ach. Chodź, chodź, chodź. Chyba jesteś fajniejszy, co? Czy nie? A kurde, tam chcesz. O, fajny. Jesteś fajny.
O! Brawo! Nie, nie jest aż taki wielki. O! O kurde. Nie jest aż taki wielki. Kurde, no, uspokój się. Nie jest aż taki wielki, ale... Ale fajny. Kurde, jaki ruchliwy. A komary tną. Stój. Kurde. <laughs> Szok. Opsa. Kurde, jeszcze całe spodnie sobie w błocie utytłałem. Widzowie, film miał się nazywać dwadzieścia ryb w dwie godziny. Niestety nie wyszło. No ale fajnie, że się coś zadziało. Równie dobrze mogło być całkowicie bezrybnie, a tak to ręka rybom śmierdzi. A więc na zakończenie pamiętajcie, że lecimy po sto tysięcy subskrypcji, więc zostawcie suba, bo bez was się to nie uda. Dzięki.